Na boisko wkraczają kolejni zawodnicy i to jest ponownie pierwszoligowiec z drugoligowcem w barwach pierwszoligowca, czyli Warty Poznań w tym momencie Michał Ciarkowski. Jeśli chodzi o zawodnika przeciwnego, Daniel Sobas reprezentujący GKS Tychy. Obaj w zielonych koszulkach, co może nieco mylić. Zawodnik z Warty Poznań to ten Michał Ciarkowski, to ten wyższy zawodnik w białych getrach po prawej stronie ekranu. Jeśli chodzi o jego przeciwnika, Daniel Sobas z GKS-u Tychy. Tak, tylko gwoli statystyki podam aktualną sytuację tych klubów, tych zawodników w tabeli. Warta Poznań jest na 11. miejscu w pierwszej lidze, natomiast GKS Tychy jest liderem swojej drugoligowej grupy. Także może to być ciekawy pojedynek. Już szybka akcja Michała Ciarkowskiego. Oddał ładnie strzał prawą nogą, niestety nieskutecznie i w tym momencie Daniel Sobas próbuje skontrować. Ładnie to zrobił. Szybko na prawą stronę, na prawą nogę, szybko oddany strzał, ale także niecelny. Piłka odbita od przeciwnika i Michał Ciarkowski nadal w ataku. Skutecznie oszukał, udało mu się oddać strzał. Jednak z celnością tych strzałów bywa różnie. Zresztą byliśmy wspólnie świadkami już kilku rzutów karnych. Przed nami kolejny, z których chyba tylko jeden czy dwa, o ile dobrze liczę, został wykonany skutecznie. Zobaczymy, jak to będzie miało miejsce w tej chwili. Zawodnik próbował bardzo spokojnie, lekko, chociaż ta odmienna od poprzedników taktyka także nie przyniosła mu sukcesu. Tylko słupek i nadal 0-0, zawodnik Warty w ataku. Na pewno dla tych piłkarzy, którzy na co dzień troszeczkę w tej 11-zespołowej piłce nożnej uczeni są grać ciałem, bronić dostępu do swojej bramki znacznie agresywniej, grać barkiem. Jest to pewne utrudnienie, że tutaj w getbolu te zagrania są zabronione. Zresztą jest to bardzo logiczne, przecież gramy 1 na 1, boisko jest niewielkie, więc w tym momencie granie czy wślizgiem, czy jakieś ostre, agresywne wejścia barkiem psułyby po prostu to widowisko. Raczej stawiamy tutaj na technikę przede wszystkim, no i do tego szybkość. Tak jak teraz bardzo szybko próbował oddać strzał Adrian Danek.
Ładna kontra, ale znów tylko słupek, z tym, że tam najprawdopodobniej tak, oczywiście sędzia wskazuje na linię środkową boiska, która akurat w getbolu oznacza rzut karny, bo ciałem próbował bronić zawodnik z Tychów i w tym momencie Michał Ciarkowski przed swoją pierwszą szansą z rzutu karnego. Jest to kolejny dobrze wykonany karny, bo tych źle wykonanych mieliśmy znacznie więcej niż tych skutecznych, ale on to akurat zrobił tak jak trzeba, stanął na wprost bramki, zdobył bramkę, a w tej chwili <laughs> już mamy rzut karny w drugą stronę i to jest drugi rzut karny, który wykonywał Daniel Sobas i po raz drugi on trafia w słupek, także no, mógłby podpatrzeć troszeczkę tej celności, skuteczności u swojego oponenta, który prowadzi 1-0 i przed kolejną szansą na zdobycie bramki. Stracił jednak piłkę. Bardzo ładna kontra. Zamieszał troszeczkę tamtą prawą nogą. Daniel Sobas zdobywa wyrównującą bramkę na 1-1. Ze znacznie trudniejszej sytuacji przecież niż ma to miejsce przy wykonaniu rzutu karnego. Teraz byliśmy świadkami próby loba, który był bliski akurat powodzenia, bo piłka trafiła w poprzeczkę. Ciekawy pomysł. Zmiana stron 1-1. Mecz toczony w dość szybkim tempie, dość ciekawy. Próba strzału. Próbował jeszcze zawodnik Warty utrzymać piłkę w boisku, nie udało się to. I Daniel Sobas z GKS-u Tychy wykonał rzut rożny i próbuje zdobyć kolejną bramkę. No tutaj mógł chyba oddawać strzał, bo minął już przeciwnika. Miał na to ułamek sekundy czasu, nie zdecydował się na to i nadal, nadal próbuje ograć przeciwnika w inny sposób. To się jak na razie nie udało. 1-1, ale nadal, nadal w ataku Daniel Sobas. Musi piłkę ustawić w narożniku. Tak, teraz sędziowie pozwolili wykonać to zagranie. Za mocno troszeczkę przeszedł na drugą stronę boiska. A teraz chciał ciekawie, ciekawie bardzo zagrać tą piłkę w kierunku bramki. Jednak nieskutecznie, ale nadal on utrzymuje się przy piłce.
Ładny teraz próba ładnego strzału. Było blisko, tylko słupek. I w tym momencie przeciwnik kontratakuje, ale widać, że Daniel Sobas się nam rozkręcił mocno w tym meczu. To on jest w tej chwili stroną przeważającą. On znacznie częściej próbuje atakować, oddawać strzały. Na początku spotkania troszeczkę przeważał nam Michał Ciarkowski z Warty Poznań. Teraz szala się lekko przeważyła, natomiast nie ma to odzwierciedlenia w wyniku, który ciągle jest remisowy. W tym momencie Daniel Sobas, przedstawiciel lidera drugiej ligi GKS-u Tychy, obronił się przed tą akcją przeciwnika i to on buduje swoją akcję ofensywną. <laughs> Bardzo ładnie to wyglądało, niestety kolejny słupek. I tak się właśnie kończy brak skuteczności w getballu. Jest to karane bardzo często natychmiastowo. Na 2-1 wychodzi na prowadzenie Michał Ciarkowski z Warty Poznań. Z tym, że bardzo szybka i ładna odpowiedź przeciwnika, troszeczkę takiego, byliśmy świadkami troszeczkę takiego bilardowego zagrania. Piłka odbiła się od nóg Michała Ciarkowskiego, ale był czujny Daniel Sobas, dobił tą piłkę błyskawicznie. Jest 2-2. Także ciągle wynik jest sprawą otwartą, z tym, że szybki zwrot akcji. Michał Ciarkowski, Warta Poznań strzela bardzo ładnie na 3-2. Prowadzi w tym momencie i broni się przed kontratakiem Daniela Sobasa. Kolejny słupek Daniela Sobasa. Także wynik bez zmian 3-2, ale bardzo ładna kiwka, bardzo ładny, szybki i oddany strzał z prawej nogi. Michał Ciarkowski już 4-2. Mamy gwizdek kończący spotkanie. Bardzo ciekawe spotkanie, jedno z szybszych spotkań, ładnych spotkań. 4-2 dla zawodnika Warty Poznań.